Gdy jesień Cię zaskoczy, zrób sobie jesienne risotto. Zaczynam od przygotowania bazy do risotto, czyli na maśle podsmażam drobno posiekaną cebulkę i kroję leśne grzyby na duże kawałki. Dorzucam do cebulki i wszystko smażę razem przez chwilę. Siekam odrobinę czosnku, który podkręci mi smak grzybów. Dorzucam jeszcze odrobinę rozmarynu oraz tymianku. Wszystko smażę przez chwilę, następnie dosypuję 200 g ryżu arborio i podrzucam, nie mieszam. Dolewam kieliszek białego wytrawnego wina i gdy się zredukuje, podlewam całość pierwszą porcją bulionu. Spójrzcie tylko na patelnię, jaką wybrałem. Musi być duża i głęboka, żeby śmiało można było podrzucać risotto, nie mieszać. W trakcie obieram kilka orzechów laskowych, a całość cały czas podlewam bulionem. Kawałek dyni Muscat de Provence, która ma piękny, żółty kolor, obieram i ścieram na tarce o grubych oczkach. Pamiętajcie, risotto podrzucamy, nie mieszamy. Dynia ląduje w risotto i oczywiście wszystko razem podrzucam. Podlewam kolejną porcją bulionu, gotuję jeszcze kilka minut, kończę nową porcją masła, skórką z cytryną, dojrzewającym serem. Mieszam wszystko, wykładam na talerz, delikatnie podbijam talerz, żeby poziom risotta się wyrównał. Posypuję jeszcze serem, orzechem laskowym. Zrywam jeszcze jakiegoś jesiennego kwiata, sprawdzam, czy jest jadalny. Tak jest, można posypać to jesienne risotto i można się cieszyć jesienią i risotto. Ta pani z telefonem też by tak chciała.